Brzmi to jak historia alternatywna, ale Izrael bez pomocy Stalina nie dałby rady w wojnie z Arabami, która wybuchła po utworzeniu państwa w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku. Moskwa za pośrednictwem Czechosłowacji dostarczała Izraelowi broń, wspierając go też ekonomicznie. Stalin chciał utworzyć tutaj przyczółek na Bliskim Wschodzie, po tym jak tysiące polskich Żydów uniknęło Holokaustu jedynie dzięki ucieczce do Z S R R, gdy nikt inny nie chciał ich przyjąć. Izrael wziął jednak kurs na zachód, więc Moskwa uzbroiła i wyszkoliła armię Egiptu i Syrii, żeby nas zniszczyć w wojnach tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego i tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku. Niejako po drodze spłodziła zastępczy naród palestyński z marionetkowym Arafatem, mający robić za lokalsów. Jeśli chodzi o U S A, to Roosevelt, wracając z konferencji w Jałcie w czterdziestym piątym roku, uzgodnił z Saudami, że w zamian za ropę U S A będą ich bronić i nie zgodzą się na utworzenie żadnego Izraela.